Dole.
Gotowy? Mhm. trzy, dwa, jeden, start.
O kurwa.
Biję głową w to po brzegu.
Bo też kolano wykurwie.
Debil, pany, prawie wpadłem świeczkę ryjem.
A mu się kręci w głowie, jakby czteropaka wykurwił na hejna.
Hej now, hej now. No, dawaj, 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 prawie.
Pożygam się.
Dawaj, jeszcze raz.
Ale musiało ci się pięknie struga powietrza ułożyć.
Nie mam rady.
No walczycie, panowie. Kara jest sroga.
Jest.
O, bo.
Jest!
A!
pięćdziesiąt trzy sekundy. pięćdziesiąt trzy i pół.
Dobra, się przegrał, bo się poddał. Ale też się prawie poddałem. Już k***a.
Nie tak, że jest chciał za pierwszym razem.
Ja pierdolę.
Słuchajcie, to jest challenge pojemnościowy. Kto więcej wsadzi sobie pierników do buzi, wygrywa.
No, zasady jakieś konkrety.